Witam wszystkich w podsumowaniu wczorajszej gali Clout MMA i powiemy sobie o tym, jak Tyson Fury ledwo wygrał z Francisem Ngannou. Obie gale odbyły się wczoraj. Walka Ngannou z Furym była po północy. No Clout się zaczął wcześniej. Już na Open YouTubie zaczął lagować standardowo i ludzie na Twitterze się oburzyli, zaczęli pisać, że będą reklamacje. Później to już jakoś zaczęło działać. Nie wiem, jak to dokładnie tam było z tym pay-per-view, bo sam nie miałem. I co? Przejdziemy sobie do omówienia walk. Typowanie jak zwykle poszło średnio, tutaj na tej gali szczególnie. Myślę, że w połowie te walki nie siadły. No ale też były dziwne, na przykład decyzje jak Najman Cios czy Sarara Crazy. Tutaj zaczynamy od początku, więc Super Mario kontra Skrzypas. W tej walce było w drugiej rundzie duszenie gilotyną. Skrzypas udusił Super Mario i tak się ta walka zakończyła. Niestety ja tam mówiłem chyba, że Super Mario wygra, ale tak się nie stało. Później Konrad Karwat jeszcze na Open YouTubie z Fericze również wygrał. A bardziej przeleżał 3 rundy i tyle. No jak zwykle nudna walka, przewidywalna i nie, żadnych fajerwerków nie było, tak jak obstawiałem tutaj. Już w następnej walce na zamkniętym pay-per-view Laluna mierzyła się z tą Bobek, Aleksandrą chyba. I no wygrała, ale nie bez problemów. Myślę, że każdy się spodziewał takiej totalnej dominacji, że to zamknie się w pierwszej rundzie, a tutaj jednak miała kłopoty Laluna. Kondycyjne głównie, bo tam skupiała się na jednym ciosie i w sumie i tak jej brakowało tlenu, co jest dosyć dziwne przy takich warunkach. No, wygrana, wygrana. Bobek potrzebuje, myślę, doświadczenia i obycia, bo w walce odwracała się plecami, gdzieś unikała tej walki, nie wiedziała, co robić, jak zatrzymywać tą Lalunę, także szacunek, że wytrzymała 3 rundy, ale walka bez historii. Tak samo jak Toni w walce z Gawronkiem, szybka deklasacja. Było jednak w ochraniaczach na nogi, bez kasków, ale skończyło się szybko, szybki wjazd Gawronka, ground and pound i koniec walki. Tak jak zresztą się ludzie spodziewali, że to będzie trochę wystawienie tego Toniego na pożarcie i tak było.
Tak samo <laughs> jak pożarty został Najman z Lizakiem. Najman na tej gali, od razu sobie omówimy jego występ i z Ciosem, i z Lizakiem, bo to też nie ma co nad nim się rozwodzić. Przegrał z Lizakiem, nie zadając chyba żadnego dosłownie ciosu. Przegrał na punkty. W drugiej rundzie Lizak mu wskoczył na plecy i po prostu go bił całą rundę i próbował gdzieś tam udusić. No, Marcin Najman jak zwykle tragicznie. No, a w walce z Ciosem cios go obalił, po czym zaczął uderzać w tył głowy i sędzia przerwał walkę po tam kilku ciosach. No i Adrian powiedział, że on ma dość, on nie będzie walczył. Znaczy nie wiem, czy tak powiedział, tylko tak lekarz stwierdził, wynieśli go na noszach i dyskwalifikacją przegrał Najmanos. Boro na 10, no tutaj obstawiałem, że tych 10 pokona Bora. Stało się inaczej, wytrzymał. Bardziej bym powiedział, że wytrzymał niż wygrał, bo po prostu przetrzymał tych chłopów tam. No ale tak jak myślałem, że ta walka będzie wyglądać, że tam na początku będzie starał się bić, a później już po prostu walka o przetrwanie, ale przetrwał, szacunek. I co? Dalej Sosnowski kontra Remi. Tutaj wszyscy łącznie ze mną skreślali Sosnowskiego ze względu na to, jak się wypowiadał i po tych jego ruchach myśleli, że w oktagonie będzie podobnie. A tu jednak siła, dynamika została z tego boksu i rozbił Remiego w drugiej rundzie. Tam bardzo brutalnie. No ale fajna walka, uważam. Jedna z lepszych na gali. Taka dosłownie bitka, brak unikania tej walki, unikania ciosów. Remi tam za trzecim razem już w drugiej rundzie się chyba nie podniósł i się skończyła ta walka, ale boks w małych czy K1 to jest właśnie fajna formuła pod te friki. Crazy Sarara, czyli chyba jedna z największych zaskoczenie to było co walkę w sumie, ale tutaj też spore zaskoczenie dla ludzi takich, co się interesują sportem, że Sarara dał się ustrzelić w pierwszej rundzie i przez to zremisował tą walkę, bo druga i trzecia poszła na jego konto u dwóch sędziów, tam jeden dał, że Crazy wygrał. Co, Sarara? No, pokazał się spoko, jak na to, że wjechał na formie z McDonalda, no to pokazał się jak zwykle dobrze. Crazy uważam, że szacunek, że wytrzymał, bo wielu ludzi chyba nie zdaje sobie sprawy, jak wybitnym kickbokserem jest Tomasz Sarara. I no miał taki sposób na walkę, że uciekał, no ale nie dziwię mu się. Wygrał, zremisował. Dla niego to podejrzewam jak wygrana, więc tutaj uczciwy werdykt i fajnie.
No i Goha kontra Nikita, które było przesunięte na sam koniec. No tutaj to jest chyba największe zaskoczenie gali, że Goha znokautowała Nikita w drugiej rundzie. Nikita totalnie kondycyjnie leżała, co było no <laughs> niesamowite. No, teraz internet podejrzewam, że oprócz tego, co Bad Boy zrobił, to będzie żył tą walką, bo widziałem już tam dużo przeróbek na TikToku. No uważam, że to jest coś, co ciężko nawet opisać słowami. Tutaj trochę myślę, że ten konflikt nawet nie miał sensu, sama walka oddała <laughs> i otoczka jakby. Ale fajnie uważam, że taki powrót do korzeni tych freak fightów. Kolejna walka, no to już nie freak fight, tylko raczej bym powiedział walka sportowa. Taki Labryga z Mindą to już naprawdę są porządni sportowcy. Labryga rozbił bardzo mocno Mindę, znaczy bardzo mocno. Najpierw znokdownował Mindę, później Minda znokdownował jego, ale Labryga jak się obudził po tym knockdownie, no to już tam te kopnięcia, widać, że w tym kickboxingu lepiej ogarniał od Mindy i wydaje mi się, że gdyby nie jakiś tam znowu prawy zamachowy, to Labryga by bez problemu doprowadził do końca tej walki, nawet bez tego przerwania lekarskiego. Tutaj to jakby nie miało większego znaczenia, bo i tak by raczej wygrał według mnie. No ale co, bardzo fajne te high kicki, bardzo efektowna walka, jak najbardziej na plus, uważam, że spoko, spoko do obejrzenia. No i co do walk, już nie do obejrzenia, no to Omielańczuk Bad Boy, czyli tak naprawdę porażka, hańba tej gali. Omielańczuk najpierw tam w pierwszej rundzie sfaulował Załęckiego, bo po tym jak ten tam przyklęknął czy upadł, to on mu zadał cios. No i dostał za to minusowy punkt, ale Bad Boy miał rozcięty łuk i walczył dalej, bo był tam lekarz, ale dopuścił go do walki. No a w drugiej rundzie już zaczął się cyrk i kabaret, bo Załęcki a to wlatywał w nogi niby z cepem zamachowym, ale tak naprawdę myślę, że chciał tracić sekundy na to, żeby ta walka się szybciej skończyła, bo nie miał tlenu już po pierwszej rundzie. No i w trzeciej tam po jakimś takim obaleniu, czy tam wejściu w nogi. Sfaulował chyba trzeci raz takim uderzeniem gdzieś tam w krocze, po czym sędzia przerwał tą walkę i powiedział, że zmieniamy zasady, bo to trzeci faul, no to tam zmieniamy zasady na MMA. Po czym Bad Boy wyszedł z oktagonu i powiedział, że on nie będzie walczył, obraził się i co? I tyle z tej walki. Właściwie dosyć kontrowersyjnie uważałem, że mogła być to dobra walka. Jak zwykle Bad Boy zawiódł. Trochę w niego wierzyłem, mnie głównie zawiódł. No i liczyłem, że to będzie chociaż fajny pojedynek, a tutaj taki cyrk. No ale później po tej gali odbyła się walka Francisa Ngannou z Tysonem Furym, która też dosyć mnie zdziwiła i większość środowiska bokserskiego, ponieważ Francis Ngannou posłał na deski Fury'ego, a tamten nie potrafił tego zrobić, co było dla wielu już taką nawet przyczyną tego, że mimo werdyktu wygrał Ngannou, no bo pokazał wyższość nad Furym, że go usadził. Na kartach punktowych to wyglądało chyba tam 55-54 u dwóch sędziów i jeden dał dla Ngannou, więc no dosyć kontrowersyjnie jednym punktem przegrał. Split decision. Uważam, ja też tak nie oglądałem po tej gali, chyba była już szósta runda, także nie oglądałem całego pojedynku, nie wiem, jak to tam się rozłożyło, bo też jeszcze nie patrzyłem, ale no wydaje mi się, że takim mentalnym zwycięzcą może być Ngannou bezproblemowo. Przeszedł z MMA po 2 latach przerwy i rozbił no, najlepszego boksera aktualnie na świecie wagi ciężkiej, także szacunek. No i co? Możecie napisać, co wy sądzicie o tej gali, o zachowaniach Denisa na przykład i o gali bokserskiej. Tyle ode mnie, na razie, cześć.